No, to dlaczego nie kosi? Bo się zepsuł po 10 dniach od zakupu. Kosiarka z Lidla po 10 dniach wyzionęła ducha. Słuchajcie, ja byłem tak pewny, że ta kosiarka, która tam stoi, że ona będzie działała, że ona będzie dobrym urządzeniem, że ja już nie będę musiał tej trawy tutaj kosić, że ja tylko będę sobie podkaszał tam, wiecie, przy choineczkach, tam gdzie ona nie dojeżdża. Ja bym na chwilę nawet nie wpadł na to, że ona wytrzyma 10 dni.
A taki był ładny, amerykański, szkoda.
Mam nadzieję, że udało mi się wkleić i teraz za mną w tle widzicie skoszony trawnik, jeżdżącą kosiarkę. Jeden z elementów, który pokazałem Wam w poprzednim nagraniu. Element z tego, jak ta kosiarka się sprawuje i naprawdę, że ten plac jest idealnie skoszony po pierwszych dwóch dobach i że ja nie muszę nic robić. Ale jak już teraz pewno widzicie znowu za mną, no kosiarka stoi, czyli jest tak jak w polskim filmie Kogiel Mogiel, jak pytano, czy mają ubikacji.
No jak to? Żeby ludzie myśleli, że Solska to byle kto, nie stać nas na łazienkę?
No to ja też kosiarkę samojezdną mam, ale ona nie działa. No żeby ludzie nie mówili, że Dreamusia na taką kosiarkę nie stać. No niestety, nie takie było moje zamierzenie, żeby posiadać kosiarkę, która jest, ale która nie kosi. No ale urządzonko po 7 dniach u bardzo dobrego koszenia. Tutaj zaznaczę, nie mam żadnych zastrzeżeń do 7 dnia działania. I tak naprawdę przez kolejne 2 dni coś mi nie pasowało, ale nie zorientowałem się jeszcze do końca, ponieważ zaczęła się pojawiać koniczyna. Taka, która już była koniczyną taką, wiecie, nie chwilową, tylko która już chwilę jest. No i dzisiaj po przyjeździe z pracy już wiedziałem na pewno, że coś jest nie tak, ponieważ zastałem ją zaparkowaną tak jak teraz, a kontrolka zielona świeciła, że jest bateria naładowana, czyli z automatu urządzenie powinno wyjechać. Nie padał deszcz, nie była zamoczona, więc nie było powodów, żeby ona sobie stała w bazie o godzinie 14. No ale jak po chwili się okazało, nie działa. Z bazy jeszcze wyjechała, kiedy ją jakby wymusiłem jej startem ten wyjazd, nawróciła i zaczęła markować pracę, czyli zaczęła jeździć po placu, ale nie używała w ogóle koszenia, ponieważ nie było słychać koszenia tej trawy, tak? Czy tam tych koniczynek w tym momencie. I to spowodowało, że mówię, kurde, może coś tam pod nią podeszło, czy coś, zobaczę od spodu, czy tam czegoś nie ma. No nie, no wygląda jak normalna kosiarka, wygląda tak samo, jak wyglądała w pierwszy, w drugi i w trzeci dzień po koszeniu, tak? Czy tam nawet w siódmy. Ale niestety nie kosi. I w momencie, kiedy ją włożyłem do bazy, bo mówię, może coś nie tak z baterią, tak? No to już po włożeniu do tej bazy nie pozwoliła mi się aktywować kolejny raz. Pozwoliła tylko zmienić datę, co jest w ogóle błędem, ponieważ no on miał datę ustawioną, miała pierwszego dnia, miała ustawiony PIN pierwszego dnia taki, żeby jakby ją ktoś ukradł, to żeby jej nie mógł używać u siebie na placu.
I już teraz mi kazała jakby ustawić od nowa datę, kazała mi ustawić od nowa PIN. To już wzbudziło moje takie, wiecie, troszeczkę zaniepokojenie. A po drugie przypomniałem sobie w momencie, kiedy to się wyświetliło, pierwszy komentarz pod moim filmem sprzed, no już chyba teraz 10 czy 14 dni, że jakaś pani napisała, że kupiła tą kosiarkę, podziałała kilka dni i potem się zepsuła, no i tyle, po kosiarce. A więc pomyślałem wtedy, że ta pani miała pecha, mnie to na pewno nie spotka. Jeden przypadek pewno, wiecie, na setki takich kosiarek kupionych przez Polaków, Niemców, Czechów, Francuzów, Włochów i inne narodowości, gdzie Lidl pewno jest. No ale okazało się, że ja jestem po 10 dniach w tej samej grupie z tą panią, a więc bardzo mi przykro, że pani komentarz okazał się trafny, a że ja posiadam kosiarkę, która tylko jest ozdobą w jakimś nie za specjalnym ogródku. A więc, czyli co, jutro jadę do Lidla i zgłaszam, że to urządzenie nie działa. Nie wiem, jak to będzie w Lidlu wyglądało, czy oni zwracają kasę, czy oni mi dadzą drugie urządzenie może. Nie wiem, czy mam ochotę próbować kolejny raz tej kosiarki. Na razie wystawię jej ocenę negatywną, ponieważ przez 7 dni ze swojej pracy wywiązywała się świetnie. Naprawdę nie trzeba było tutaj nic robić. Ba, nawet sąsiad podchodził i podglądał, czy warto to kupić, bo jeżeli u mnie skosiła, to u niego pewno też da radę skosić. No ale co mam mu dzisiaj powiedzieć? Zawołać go na piwo i powiedzieć, chodź popatrz na moją kosiarkę, jak pięknie stoi zaparkowana w bazie, jest gotowa do pracy. A nie. Chciałem kosiarkę, która jeździ i kosi. A więc nie polecam tego urządzenia, ponieważ wytrzymało 10 dni, czyli tak naprawdę każdy dzień pobytu w moim ogródku kosztował mnie stówę tego urządzenia, czyli jest to dość droga osoba kosząca, tak bym to powiedział. A tak naprawdę 7 dni kosiła, 2 dni udawała, że kosi, no a dzisiaj już, tak mówię, zostałem ją w bazie, czyli już jej się coś działo dziwnego. Oczywiście ktoś powie, że ona tutaj stoi, pewno zamokła i to dlatego ją szlak trafił. Tak, bo nawet w instrukcji obsługi jest napisane, że zalecają daszek nad nią, żeby była jakby osłonięta od tych warunków atmosferycznych. No ale słuchajcie, no 10 dni, 10 dni, no nie za bardzo. A więc miałem nagrać po miesiącu, że ta kosiarka działa. Kupujcie, kupujcie w ciemno, nie dawajcie za Husqvarny 8 tysięcy, nie dawajcie 15 tysięcy za samo koszące urządzenia, bo ta z Lidla za 999 w promocji jest genialna. No tylko niestety nie mogę tak powiedzieć, ponieważ nie jest genialna. I powiem szczerze, że już teraz wiem, dlaczego ta Husqvarna chyba kosztuje. Albo Huawei, bo to zależy jaką kupicie. Albo jakiejś tam jeszcze innej firmy, bo tych kosiarek jest jak psów teraz dostępnych. Oczywiście to jest jedna z najtańszych kosiarek w tym momencie dostępnych na rynku. Jest jeszcze dostępna w tej cenie kosiarka w W Julii. Ba, nawet przechodziłem koło niej przedwczoraj i se pomyślałem, moja jest ładniejsza, bo jest zielona. No i to już była ta kara, wiecie, sama ta myśl taka mnie ukarała, no bo ta już nie jest ładna. No i co? No i tyle. Więc wychodzi na to, że chyba jednak za taki sprzęt do ogródka, który pracuje w warunkach takich ekstremalnych, no bo wiecie, jest 30 stopni, potem pada deszcz, no ale tak naprawdę jest przykryte plastikiem, powinno to być na tyle ochronione wszystko, żeby ta wilgoć nie powodowała, że to trafi szlak w ciągu 10 dni, tak? To nawet sam fakt, że teraz to trzeba zabrać, kartonu już nie mam. Na szczęście mam na to jakąś tam fakturę czy paragon. No ale jak będzie, no to się okaże, żeby się nie okazało w sklepie, że powiedzą, że nie mam kartonu i tego nie przyjmą, tak? Nie wiem, czy tak działa w ogóle. Rzadko kiedy mi się udaje coś oddawać, no czy udaje. Nie lubię oddawać rzeczy. Jak coś kupuję, to raczej kupuję, nawet jak jestem z tego nie do końca zadowolony, ale to działa, to u mnie gdzieś zostaje na jakiejś półce i to leży. Tak nie mam w zwyczaju. No ale tutaj 10 dni to jest ewidentnie przegięcie i no tysiaka nie podaruję, tak? Nie jest to złotówka, która gdzieś można znaleźć tam na ulicy, tak? A więc jeszcze raz, żeby nie przedłużać, ja tego urządzenia po tygodniu, po 10 dniach nie polecam. No i kolejnego filmu po miesiącu, jak ono się sprawuje, też nie będzie, no bo nie ma co nagrywać, tak? No po prostu urządzenie po 10 dniach zawiodło. A więc Parkside, te urządzonko ja nie polecam.
Dream.